Siemanko, z tej strony Blumek kropka p l, a to jest Mafia Edycja Ostateczna i tym razem zabieramy się za misję Lepiej się przyzwyczajaj. Rozumiem, że patrząc po ostatnim odcinku, tym razem będziemy prali mordy. I to tak poważniej prali mordy, bo zabierzemy ze sobą chłopaków i trzeba nauczyć szkodników, że z Donem Salierim się nie zadziera. Chociaż podejrzewam, że tamci kolesie, których ostatnio pobiłem, raczej już nie chodzą. Lepiej się przyzwyczajaj.
This can't stand.
Sarah's okay, boss. I took care of it.
She started working here before she could see over the bar. I don't have a daughter of my own, Tom. I'd do anything for Luigi's little girl.
Hmm. Salieri się wkurwił.
So would I. We all would.
That's right, boss. Anything for Luigi and Sarah.
Do those bastards think this is fucking Luna Park or something? I'll rip them apart with my own hands.
Our business is protection. But who's gonna pay up when they learn we can't even protect one of our own as she walks home from work?
So what do you want us to do?
Teach these boys a lesson. Break every bone in their bodies. Put them in wheelchairs. Bust their faces up so bad, even their mothers can't look at them without screaming.
We know where they're holed up?
My friend on the force says we should start looking into Chinatown.
Po prostu trzeba ich rozpierdolić ostatecznie.
Then Big Biff will know something. Tommy, go to Vinny, get us some gear. Meet me at Biff's place.
Yeah, okay.
Leave these punks laying in the street.
U.
I want everyone to know we do not allow mad dogs to run wild in our neighborhood.
Wszystkich rozpierdolić.
You got it, boss.
Some of these sons of bitches could still be on our turf.
I'll check the neighborhood. Make sure they're gone while you see Biff.
Tak jest.
Good hunting.
Yeah, same. Okay, so when you're done with Vinny, come find me in Chinatown.
Pomyślnych łowów, tak jest. Idziemy skopać dupy.
Sure, Mark.
Let's go bust some heads.
We got work to do.
These punks showing disrespect. Where's the respect that
Jedziemy ich na krótko.
I got guys calling after Sarah and her...
Chodź, Poli. Idziemy do Winiego. A, ty już sobie wsiądziesz. Jasna sprawa. Ja idę po jakąś giwerę. Bo to się pewnie przyda.
Hey, hey! Here for some heaters, Tom.
Ej, Wini.
Nah, I'm already going and healed. Paulie and me, we gotta give a beating to some punks who've been on our turf. I don't want to pull this and piss in our own street.
Ta.
There's something to bust heads. That's all we need.
Potrzebujemy czegoś <laughs> do połamania paru czaszeczek.
Sam turned over some guy's warehouse and, uh... autographed by Babe Ruth himself, the guy said. I mean, it's horseshit, but they bust heads. Your punks won't have time for questions.
Not I won't. Thanks, Vinny.
Pięknie.
Przygotował trzy, czyżby sam miał z nami jechać, ale się rozmyślił. Chociaż nie, on tam poszedł, żeby tego Billy'ego załatwić, czy jakoś. Um, spotkaj się z Polim w Chinatown. A, on po prostu sobie pojechał. Ej, nice car.
Now, a news report on the rising crime figures and the reaction from the governor's mansion.
Ostatnio jechaliśmy takim, tylko że nam zniknął.
The numbers state in black and white that crime is on the rise, racketeering and other gangsterism, on the economic downturn and resulting social deprivation.
Dobra, jedziemy do Chinatown. Ej, ta furka ma nawet zrywa.
In the greater Lost Heaven area last year, there was a sharp increase in the number of gang-related incidents, and the chief of police was moved to create a gang task force, known informally as the Rat Catchers.
Całkiem elegancko się jeździ. To jest w sumie Ford chyba, bo Bolty tutaj to Fordy. Wyprzedzanie. Chyba go nawet nie dogonię.
But Governor Wells, who has suffered criticism for his handling of the increase in violent crime, thinks otherwise.
Dobra, nieważne. Że jakbym zdjął ograniczenie prędkości, to pewnie jo, ale tak to tak nie bardzo.
He said, there can be no dispute that times are hard for many.
Dobra, nie czekam na ciebie.
Jobs are fewer and farther between.
Ja sobie tutaj skręcę.
But that simply is no reason to bite one's thumb at the rule of law.
Mnie wszystko wolno, ja jadę spuszczać łomot.
In fact, I feel that adversity has the potential of forging a hardier individual and a more harmonious family unit.
Jestem chirurgiem od składania mord. Ale tak, żeby już nikt ich nie poznał.
Governor Wells came in for some criticism from certain sections, while others were quick to praise him for his commitment to straight talking.
Kurwa, toż jedź! Nie ma tu znaku stopu, ty głąbie.
How either interpretation plays with the electorate remains to be seen.
Jezusie, no toż... Wypierdzielaj pan.
One thing is certain, however, and that is the current levels of crime are out of control.
Dobra.
Join me for another news bulletin later. Now, I believe, we have some more musical numbers.
Pff, zaparkowane po prostu jak małpa w cyrku, a ja przecież umiem jeździć. Ty jesteś Bill? Um. Oh shit. Żartowałem! Um. No i co? Udaj się do Lombardu, a gdzie on ma ten Lombard? A że tu? A, tu jesteś! Sorry, kurwa, nie zauważyłem cię.
About time. Come on, I'm wet through. Why Biff moved into this dump, I'll never know.
Trzeba było się schować.
Give him a break. He's in love.
Ah, he got yellow fever that time we boosted the Shanghai Skin Flicks.
Hmm. Hahaha.
Well, I like her anyways.
Problem with you, Tom, you're always soft with the dames.
A ty jesteś niemiękki, jo? Bzykaczu, zapylaczu. Ten tutaj mięsko kroi.
Hi.
Biff, you fat bastard. How you doing?
<laughs>
老千，你爭我哋錢，將你身上所有嘅錢擺晒。
Dobra, cichaj, co tam, pieprzysz?
Dogface, great to see you. Call her off, Biff. We got business.
Upstairs, please.
冇用嘅廢柴。
So, what's the beef?
Dobra, wypieprzaj, babo.
Need some information.
Kurwa, niedźwiedź.
Got some jokers causing trouble. They mess with Luigi's daughter.
Plenty of hoods around. You got any more?
One of them's a weasel named Billy. Pals with a prissy chump and a bruiser with a bald head.
No.
Right, right, I know 'em. They're set up in the old service station a block over.
Taki cycuś pizduś.
They hawk some gear every now and then, small time.
<laughs> That's why I come to you, Biff.
No, gówniarze.
You're good with small time.
Out the back, cross the street. You'll find them there.
Thanks. See you around.
Dobra, dzięki, stary.
Hey, Paulie, uh, about that dough?
Relax, just waiting for my guy to come through. It'll be next week. Just sit tight.
<laughs> Kantuję go na pieniądze, jebaniec, no. Uuu. Hej, Detective Magazine. Nice. Super, dobra. Pewnie gdzieś na tamtej misji też był, ale...
What was that back there? You and Biff got something going on.
Guy I know is bringing in a shipment of suits. Classy ones, Mexican.
Mm.
You getting suits from Mexico?
No, idiot.
<laughs>
The suits are boosted from a lockup downtown. The tailor is from Mexico. Originally, anyways, he lives in Holbrook.
Nie, cały poli.
Don know about this?
Yeah, yeah, he'll get his cut. You just keep this under your hat.
I guess I heard nothing.
You gonna know these punks when you see 'em?
Jasne, nic nie słyszałem.
Yeah. Though, I guess if I don't, all we gotta do is find the other guys in Chinatown who look like we do.
Ta pogoda, ten deszcz fajnie to wygląda, nie? W sensie... Nice.
There it is.
Ta.
Here's how we do this. I walk in and start beating people. You do the same. No shooters.
He, piękny, piękny plan, nie ma co.
Take long thinking that one up.
Nah, this plan gets used a lot. I think we gotta go in through the side.
Zakradniemy się od tyłu, wyciągamy y, pałki i prujemy, póki kurwa się nie wykrwawią.
I'm telling you, nicest ass I've ever seen in my life.
Yeah.
<laughs> Oh, yo.
O.
Oh, Billy, it's the guy from the other night.
We gotta go.
Ha, pięknie!
Help me over here! This'll hurt!
Kurwo. Ej, fuck, zminimalizowałem sobie grę! Nie. I am stupid! Dobra.
Czekajcie, bo mi się coś włączyło. Nope. Fuck off. Skurwielu. Widzę, że jeszcze się niczego nie nauczyliście. Chociaż i tak podziwiam, że umiecie chodzić po takim czymś. No to to już przecież ma złamane kolano, to gościu już kurwa nie chodzi, nie? Zresztą kuleje do końca życia po takim czymś.
Come on, we gotta teach these punks a lesson. Climb over.
<laughs> Tego sprał. O kurwa!
Get your ass behind something!
Coming on our turf. You're gonna die here, you know that?
Get your gat, Tom. You made it serious.
Dobra.
You think I need telling? I go north, you go south.
What?
I go up, you go through there.
Idę na górę? Tu się da? A! Drabina! Debil! Spacja, wejdź po drabinie. Czemu wejdź, no wejdź po drabinie, you idiot! <laughs> Ale jestem głupi. Oh, shoot. Ała. To się kurwa. Wow, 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 wow! Oh shit! Um, ja umiem w gry. Oh, holy fuck. Um, well, um, damy radę. Spokojnie, ja muszę się przyzwyczaić. Ja trochę, trochę już nie grałem. Zresztą tutaj to ja dalej nie mogę się przyzwyczaić do tego sterowania trochę. Okej, dobra, po, na spokojnie, bo tutaj jest ich sporo. Poczekam, aż zacznie przeładowywać. Cholera. Oh shit. Dobra, jeden z głowy. Na spokojnie. Dobra. Kolejny załatwiony. Dobra, przeładowanie. Nie jest źle, nie jest źle. Teraz już wiem, czego się trochę spodziewać. Już wiem, że nie ma głaskania. Chyba ja cię stąd nie sięgam. Pyk! Headshot! Jebut! Ale robimy łomot. Hej! Mamy magazyn kolejny. Ale to dopiero jeden z... Uuu. Zaraz to po... To nie jest mój, to jest mój, nie wiem. Wow, fuck! What? What happened?
Holy fuck! Czy ja, czy ja przypieprzyłem w tą beczkę i wybuchłem, bo byłem za blisko? W sensie... What the... Oh no. Oh, this ain't good. W sumie to wygląda na to, że mogłem w nią strzelić wcześniej, a nie przyszło mi to do głowy. <laughs> A teraz się wysadziłem. Nie, jest, jest świetnie, świetnie. O, cicho, będę mieć możliwość, żeby to zrobić. Oh, fuck! Właśnie tak to się wtedy wydarzy, ale bez lipy! Wow! Wow! To było piękne! Tak to się robi! Kurwa! Look at me go! Teraz już się przez to nie da tak zrobić na szaro. Wow, go usmażyło. Dobra, jednak... O, ale go usmażyło, nie? Ale jeszcze się sklipował. Au, au, au! Oh shit. Dobra, każdy z nich dostał. O, czy ja nie mam... O, o kurwa, nie mam amunicji. Dobra, nieważne, już ma... Uuu, holy fuck! Poli wszystko gra.
Clear a path to Billy, Tom. We get to that punk through all the other punks. Take them down.
Wow, a co teraz? Oczyść... Dziedzin, ale jak? How? Can I... Jak mam to zrobić? Co mam zrobić? A, po prostu muszę tak pierdolić. Oj, śmieciu! Huhu! Czas reakcji, kurwo! Pożyczę. Dziękuję. Chodź, Poli. Sioks.
Start to regret anything yet, boys?
Gdzie on jest?
Get on their side!
Oh, fuck. Holy shit. Dobra! Headshot ostatnim pociskiem. Dawaj, wystaw łeb. Wow, Poli, what the fuck are you doing? Pokaż łeb. A ty już pokazujesz.
Headshot. Ha, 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 jakie salto. Czekajcie, bo tu jeszcze może być jakiś staw. Wiedziałem. Koperty, papier... Ja, ile tu jest staffu, ile już tak musiałem pominąć, o ludzie. No to nie będzie stówka.
Tommy, look out!
Wow, siuks. O, ale mu zrobiłem śmieszny ty. Ale, uuu, that's nice. Można tu robić takie rzeczy, ale jest nim. Jebut.
Johnny, get down! Oh, come on, come on. Get us out of here! Shit, we gotta get to a car, Tom!
Teraz pościg będzie.
Scram!
Ho, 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 kradniemy mu fu... Ale fajna.
Come on, we can't lose them!
Ale ten, piłuje oponami, kurwa, na tym mokrym.
Gotta reload!
Dobra, spróbuję nas nie zabić.
Go careful, Tom, the road's a river. Looks like that's the last of them.
Don't worry, I got this.
No i znowu nie skręcam! Why am I not skręcam? W sensie wiem, że jest mokro, ale też mógłby robić drifty.
You ever seen guys piss their pants this quick? If you look through the rain, you can see it dripping out the back of their car.
<laughs> Teraz wchodzą drifty, w końcu! Tego nie widzieliście wcześniej. Jak się rozjebałem. Oh, nope. Holy shit.
These guys are gonna regret they ever set eyes on Sarah, huh?
Wypieprzaj! Patrzy pod nogi i kurwa nie widzi, że jadę na niego. Nie. Oh, shoot. I będzie jeb. Ale jak przypierdoliłem.
You're sleeping at the wheel?
<laughs> Aż się wkurzył na nas. Nie, nie, po prostu ja, ja, ja... Nie, jest okej. Znowu przypieprzę. No skurwysyn.
Come on, come on, we can't let them get away!
Wiadomo, że nie uciekną. Ale ja się zaraz wykrwawię, bo jestem kretynem. Oh no. Dobra, wszystko gra. Oni też jadą jak debile po chodniku. Więc wszystko się zgadza. Holy fuck, ale emocje. Drift.
Come on, come on, we can't let them get away!
Nie uciekną.
Dumb son of a bitch just wrecked himself. Well, they're not walking away from that.
Huh. A się rozjebali. Chociaż my po drodze też.
Go on and pop him, Tom.
No strzelaj w ten jego łeb.
No. No, no, wait. Please.
Teraz za późno na to.
Please, I don't want to fucking die, man. Christ, Tom. You can't feel sorry for these animals. Guy like this will pluck you if you give him the chance.
Dokładnie. Nie możemy na takie rzeczy patrzeć.
Gotta pull the trigger without thinking. Guess I'm out. This one's finished too.
No. Jak znam mafię, to chyba nie do końca. Jeszcze mu szlugi zapierdolił.
<sighs>
Pięknie.
Mm. Oh, Christ, Tom.
Co tak stoisz?
Snap out of it. You remember what those guys wanted to do to Sarah?
Nad takimi kurwami się nie można litować.
Yeah. Just, uh...
Hey, let's get out of here before the bulls show up, huh?
Burza nad Chinatown. Cóż, i tym mało optymistycznym akcentem kończymy ten burzliwy odcinek. Także wielkie dzięki za oglądanie. Tak jak zwykle lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnych. Na razie!